Spróbujemy dzisiaj wrócić do Disco Elysium. Zobaczymy, czy save jest kompatybilny z tym, co osiągnęliśmy. Okay. Nie wiem, czy to będzie długie. Spróbujemy pół godziny wytrzymać. I tyle. Okej, można kontynuować. Rozdzielczość się zgadza. Są 144 klatki. Nadal nie ma polskiego i bardzo dobrze. Anti-aliasing 8. Cienie są dynamiczne. Shadery doskonałe. Głośność damy na średnią. I voice over klasyczny. Bo no po co? Trzeba się uczyć czytać. Zobaczmy. Więc tak. Ty. Mi się zdaje, że teraz się steruje na wsadzie ludzikiem. Dodali obsługę padów, tak? Czy... Wezmę ci kilka opcji. Sterowanie. Tam wsada i coś się dzieje. Ale ostatnio nie dało się przewijać myszką planszy, żeby zobaczyć co i jak. Czy mi się już to zdaje, że w sensie, że plansza była statyczna, a nie podążała za ludzikiem. Nie dało się wziąć planszy ostatnio. Okej, dobra. Okej, to w takim razie mój ten. <laughs> Powtórzmy angielski w takim razie. Więc takie są plany. Myślę, czy byliśmy tutaj blisko rozwiązania czegoś. Kilka spraw rozwiązanych. Z Kimem się musimy po 22 skonsultować. Pieniądze za uszkodzenia. Wszystko to jak najgorzej. Tylko teraz tak. Rozmawialiśmy z tą babą, która była szefem.
You're back. Good. What can I help you with?
Porozmawialiśmy z nią o tym tam przemycie narkotyków. O łódce. Rozumiem, że otwarte są tematy strajku. Nie, dobra, to tylko znaczy, bo z nią chyba przegadaliśmy w całości. Jezu, możemy zapytać, czy jest bogata, czy może mieć trochę pieniędzy. Olejemy ją. Tam dużo odpowiedzi było cringe'owych. A tutaj, z tego co pamiętam, odpowiedzi mają znaczenie. Dobra, chodzenie na wsadzie. Tego nie było wcześniej, nie? Czy to nie jest raz? I teraz gra jak najbardziej do streamowania. Proszę mnie nawet nie prowokować. Co to jest to? Zapukajmy. Stara
Stop banging on the door. I'm not letting any more strangers inside.
<clears throat>
Doesn't matter who I am. Now go on, get out of here.
Dobra, musimy niestety użyć tej opcji.
Ha! The police? Everyone knows the police don't come round here. No, I already told you. I won't be responsible for any more strangers getting into the building. Go check the backyard door.
Nie.
Maybe someone there will.
Madam, I assure you, we are real police officers.
Okej, Kim ładnie ratuje sytuację. A baba nas olewa. Fabuła jest taka, że ktoś się powiesił za knajpą, gdzie mieszkam. Czy tam...
Hey! Up here, Piggo!
To jest zagadka, jak tam wejść.
The streets will flow red once more. A great torrent rushing down Rue de Esperance. You wait and see.
Okej. Dziewczyna gapi się na łódkę.
The streets will not flow red with anything. Who are you?
Kim jest spoko.
I'm Cindy the fucking Skull. What else do you want to know? Date of birth, blood type, the last time I was tested for Hep C.
No i tyle.
And here I was trying to be polite. Just can't win with you pigs.
A, wa, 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 wa. Czy wiesz coś o morderstwie? No a mówi, że nie jest kapusiem, tak? I żebym zbierał gówno kogoś innego. To jest dobry tekst. I nie ma tutaj kapusiów. Nie, nie cierpimy na niedobory kapusiów. Oj. Ale kim się wtrącił, mówi, że jest jednak niedobór. Które się wypowiadają w spokojnej, normalnej, w normalnym i dającym jakiś pogląd na sprawę, jak to manner. W stylu? O. Bozia nas nie dała, no, bez Bozi. Nie postawili nas na świecie, by twoje życie było miłe. Na co się gapisz? A. I teraz się włącza... Ech, moment. <clears throat> Mam to. Kiedyś zapisywałem te słówka. Zaraz, zaraz. Ty, gdzie to jest? Jest, angielski. Okej, composure, czyli spokój, równowaga, fason. Okej, i mówi tak. Nienawiść, obrzydzenie, ciężko powiedzieć, co jest bardziej obecne w jej dziewczęcych cechach.
I baba na łódce nie jest w stanie zobaczyć tego, że ktoś na nią gapi. Spoko. I ona, uwaga, syczy. Nie wiem, czy to jest nazwa własna. Ozon. Ta dziwka. Ktoś musi mieć na nią oko. Encyklopedia, uwaga. Ozon to archipelag. 2 dni podróży z Rewahola. Bogaci rezydenci chodzący do... Jak to się tłumaczy? Posh. Kurczę. Ale do takich wykwintnych restauracji, a właściwie wylansowanych butików rzadko odwiedzają tę dzielnicę. Mówisz o Joyce. O, więc ciekawe, czy jakbym nie był najpierw u baby, a był u niej, to by ta gra dialog był inny. Jak tak, to super. Czyli jesteśmy z nią na ty. Świnka się porusza w górę świata, to jest dobre. Czemu tak negatywnie? Czy podoba ci się? Chyba tak. Chcesz... O, białorycerzenie. Proszę, jakie popularne tematy. O. Co robisz? Raz byłem to, co robisz? Nie możemy tego się odnieść, szkoda. Co robisz w ścianie? No, że mnie widzisz, maluję piękny mural. Okej. Widoczne z orbity graffiti. Nie zaczęło się, czekam na właściwe słowa. I to wszystko. A, zaraz, zaraz. Nie wiesz, co napisać. Czy próbowałeś kiedyś robić grafito? Kiedy stoisz przed pustą ścianą, większość ludzi pisze rzeczy takie świadczące o małym rozumie. Świnie do domu, Mona tu była. Rzadko widzimy to świnie. Oj. Empatia. Chcę być kimś prawdziwym i totalnym. Mam zdanie na ten temat. Psz. Dobra, damy taką bzdurę. Kocham sztuki publiczne. Rób co robisz. I mamo, ona się cieszy, że przyjdzie inspiracja, spłynie na nią inspiracja, ponieważ ma pieczęć zezwolenia od policji. I retoryka sugeruje, że ona tego nie ma na myśli. Empatia się włączyła. Osłabiłeś jej pożądanie, by zniszczyć budynek. Dobra, no to szczęść Boże, Cindy. Tyle. I tak się gra. Poprawiali ich animacje chodzenia i innych takich, tak swoją drogą?
Tylko zaraz, zaraz. Największy problem jest z geografią regionu. Aha, i teraz tak, pod którymś się podświetlało wszystkie obiekty. Na przykład, dobra, tu sobie wisi, to jest to dziecko.
Trying to sneak up on me again? Trying to snuff me out? Get away, pig!
No. Jak to szło? Wow. Zdrówko ten. Nie wiem, czy to było wcześniej, czy nie. Jeszcze te drzwi sprawdźmy. Ty, kto tam? Gość palący na balkonie. Młody człowiek na balkoniku. Pieszczący papierosa. Nie wiem, czy to jest dobre tłumaczenie. Jego oczy cię śledzą.
Not looking for any trouble, officer.
I ma niestety odpiętą koszulę, jest zimno. Czemu szepczesz? Brzmi, jakbyś miał kłopoty.
There's no trouble. I'm just speaking in a lowered voice.
Okej.
I don't want to be seen talking to the gendarmerie, if that's okay. I just want to finish my cigarette.
Wow, i teraz robi się ta nasza rachunek różniczkowy wizualny. Nie puszczaj go, to może być twój świadek. Z balkonu jest świetny widok. No ale żandarmeria musi tam pogadać.
Is it really that important?
Poprawia koszulę i się pyta, czy to jest ważne. I teraz co to jest półświatło? I teraz jak nerwowy kot patrzy na sąsiadujące okna.
All right, but make it quick. Once I finish this cigarette, I have to run.
Okej. Okej, mamy czas dopóki nie papierosa. Masz dobry widok na podwórze wirujących szmat. Czy coś słyszałeś, widziałeś tego wiszącego coś?
No i że widok jest zbyt dobry. Czy wiadomo, kiedy ciało zniknie? Zniemy ciało, które jest możliwe. Powiedz nam, co się, czy byłeś tutaj w niedzielę? A, pytałeś mnie o to. Oho. I logika się włącza. Czy ktoś inny prowadził śledztwo? Spytamy Kima. Nie wywaj. Typ muskularny. Dobra, mamy zwrot akcji. Ktoś inny tutaj się mieszał. Kiedy gadałeś z tym bardziej muskularnym panem? Kim tutaj się wtrąca? Wyjmuje notatniczek. W ubiegłym tygodniu. Okej. Konceptualizacja. Czekaj, czekaj, czekaj. On patrzy na podwórze. Śnieżne pokrywy starego patio. Śnieg pokrywa stare patio, krzesła na starym ten i roślinki. Ale okna są czarne. I to jest... Przykrywa biała, by ukryć biedę sceny. Chyba. Włączyło się jakieś poetyckie utegowanie tego wszystkiego. I kim się wtrącasz, nie odpowiedziałem na pytanie. Co robiłeś w niedzielę? Miałem przyjaciela. Jakiego przyjaciela? Niedzielny przyjaciel, robi się ciekawie? Ma sens, to się prawo włączyło. Przyjaciele są spoko w niedzielę. Nie muszą pracować, mogą spędzać czas z kolegami, oglądając rugby i pijąc piwo. Jak się nazywa? Czy coś widział? Nie odpowiada. Gestykuluje nie papierosem. Okay. Pod szarym niebem śnieg dalej się zbija w kupy na sąsiadujących silsach. Mamy to już? Nie. Kurde. Parapet. Nowość.
Nie znałem tego. Na parapetach zbiera się śnieg. A jakie jest twoje imię? Martin Martinez, okej. Retoryka to raczej nie jest prawdziwe imię. Nie nazywasz się Martin. Oczywiście nie. I prosi, byśmy obniżyli głos. Ściszyli. To cisza jak na dnie studni. Każdy dźwięk jest przechwycony, jest zwrócony. Potrzebujemy twojego imienia. A ja muszę skończyć papierosa. Ale nie opuścił. No i tyle. Tak? Niestety. Skończyły się opcje, możemy go ciągnąć. Pogadamy później, nie pogadamy. Zaciąga się ostatni raz. I rzuca papierosa i on tak robi ps. Przeprosicie mnie. Muszę iść. Teraz jest sugestia, trudne 10. Upewnij się, by został. Nie rozumiem tego. Jak dam jednej jedynki, to jeszcze przegramy. 58 jest na równo. Sugestia 3 jest słaba. Check failure. Czas wyciągnąć swój sekretny urok. Łzy i płakanie. Pokaż stronę emocjonalną. Rzuć się u stóp jak pies. Aj. Proszę nie idź, przestanę pić. Wyrzucę śmieci. I teraz się zdziwił na słowo śmieci. Empatia, nie idź. Przestanę palić wewnątrz. Dobra, mówi, że musi iść. Wyrzuca papierosa przez poręcz. No i odchodzi. Mamy zadanie. Palacz na balkonie. Podwórze kogo? Wirujące szmaty to jest nazwa lokalu. Nie graliście w to? Nie oglądaliście ten? Oj. Kim mówi, że... Nie, dobra, Kim mówi, że podszedł. Powinien zobaczyć, gdzie pójdzie. Nie ma potrzeby gonienia go. Te mieszkanie mają mnóstwo wejść i wyjść. Jeśli nie chce z nami gadać, wie, gdzie się ukryć. A więc poddajemy się. Powinien być świadkiem on albo niedzielny przyjaciel. I musimy znaleźć nim skromnego gościa. Okej.
Musimy się dostać do budynku, krótko mówiąc. Oj. No i to będzie zadanko. Już wiemy, gdzie jesteśmy. Tak. Mniej więcej ogarnęliśmy powrót po tych datach. I będzie bardzo fajnie do tego wrócić i się ogarnąć. Nowy save. Tak. Jak na tą, bo to się kończy nasz czas niestety. Dzisiaj jeździmy teraz dokładnie z planem na Jadisco, nie ma miejsca na improwizację, więc w tym momencie cyk, cięciunio, ok, ale się zaraz zgadamy z subskrybującymi, kiedy następna sesja.